Witajcie widzowie. Wiem, że długo mnie nie było, więc macie kolejny film, ponieważ byliście mi pod poprzednim 500 wyświetleń.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dzisiaj podejmiemy się pociągu Kolei Małopolskich do Krakowa i Tarnowa. Zapraszam do oglądania. Ja oczywiście nagrywam z peronu numer 2. Rzut na peron numer 1, na który wiedzie Małopolszczanin. Rzut na kierunek Trzebinia. Według rozkładu skład stoi tutaj minutę. O, chyba już jedzie. Chociaż nie ma, wjazd 9:50. Rzut na wskaźnik W4, nakazujący, właściwie pokazujący miejsce zatrzymania czoła pociągu. Jeszcze raz rzut na peron numer 1, na otwartą windę. O, i jedzie EN79, czyli Newag Impuls. Jeżeli pan mechanik to ogląda, to go pozdrawiam. 002! Malutki jogging. EN79 002 w dniu dzisiejszym pojedzie do Krakowa i do Tarnowa. Jeden z moich ulubionych, właściwie to jest jeden z moich ulubionych pociągów Kolei Małopolskich. Proszę bardzo. SKA trójka 30766, zmiana siódma, Oświęcim, Tarnów. I odjazd. Było duża dzisiaj frekwencja. Zawsze nie było tutaj miejsc siedzących, a dzisiaj troszkę mniejsza, ale jest duża. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego filmu.